Pomimo deszczowej aury, Dzień Dziecka organizowany przez Jaworski Ośrodek Kultury odbył się w wesołej i bajkowej atmosferze. W Teatrze Miejskim na wszystkie dzieci czekał pan Kleks, który przy pomocy swoich przyjaciół zabrał przybyłych ochotników do Akademii. Dzień rozpoczęto od porannej gimnastyki i zabawnych zgadywanek. Następnie dzieci uczestniczyły między innymi w lekcji śpiewania, kleksografii, przędzenia liter i leczenia chorych sprzętów. Wszyscy uczniowie wrócili z Akademii Pana Kleksa w kosmicznie kolorowych fryzurach i bajkowo wymalowanych buziach na morską opowieść o bajkowych kłopotach w wykonaniu Teatru Awatar z Legnicy. W ich wykonaniu zobaczyliśmy również pokaz ogromnych baniek mydlanych i balonowych zwierzaków. W trakcie imprezy został rozstrzygnięty konkurs plastyczny pod tytułem Słoneczny Uśmiech. W konkursie udział wzięły dzieci między innymi z Domu Małych Dzieci, z Przedszkola Publicznego numer dwa, z Przedszkola Niepublicznego Prymusek i ze Szkoły Podstawowej numer pięć w Jaworze. Jednym z celów konkursu było ukazanie radosnych stron dziecięcego świata oraz wzmacnianie pozytywnego myślenia i zwrócenie uwagi na dziecięcą percepcję słonecznego tematu. Na zakończenie imprezy przy bajkowej muzyce na dzieci spadł deszcz balonów, a pan Kleks podziękował za wspólną szaloną podróż do swojej akademii. W ramach Dnia Dziecka w Teatrze Miejskim odbył się również kolejny dziecięcy festiwal piosenki i tańca Słoneczny Uśmiech. W tym roku mogliśmy podziwiać występy w dwóch kategoriach wiekowych – przedszkolnej i szkolnej, klasy od jeden do trzech. Do udziału w festiwalu zgłosiło się osiem zespołów: Domy Małego Dziecka w Jaworze, Przedszkole Publiczne numer osiem, Przedszkole Publiczne numer cztery, Przedszkole Publiczne numer dwa i Przedszkole Niepubliczne Prymusek w Jaworze, jak również Przedszkole Samorządowe w Bolkowie, a także Szkoła Podstawowa numer jeden i numer pięć w Jaworze. Jury obejrzało osiem prezentacji wokalno-tanecznych i przyznało równorzędne pierwsze miejsce. Organizatorzy, życząc wszystkim dzieciom, jak ich rodzicom i opiekunom słonecznego uśmiechu na co dzień, zadbali o to, by żadne występujące dziecko nie wyszło z festiwalu z pustymi rękoma. Dzieci oprócz nagród zespołowych zostały obdarowane kolorowymi upominkami. Również Spółdzielczy Klub Piast we współpracy z Jaworskim Towarzystwem Sportowym Old Boys Dziubek zorganizował festyn sportowy z okazji Dnia Dziecka. Na wszystkie dzieci czekało dużo atrakcji, między innymi gry i zabawy sportowe oraz drużynowe w klubie. Wśród najmłodszych wytypowano mistrza sportu. W grupie wiekowej od czterech do siedmiu lat mistrzem sportu został Paweł Stawarz. Drugie miejsce zajął Piotr Stawarz, trzecie Bartosz Chałupka. Natomiast w grupie wiekowej od ośmiu do jedenastu lat mistrzem sportu została Angelika Filus. Drugie miejsce zajęła Aleksandra Bełza i trzecie Maja Kuberna. Wszystkie dzieci zostały obdarowane drobnymi upominkami, jak również słodkościami.